Wentylacja, słowo klucz, bo odpowiednia wentylacja to utrzymanie odpowiedniego mikroklimatu jakby w materacu. Materace, które nie posiadają wentylacji, łatwiej zatrzymują wilgoć, dużo zatrzymują wilgoci i bardzo zmienia się ich środowisko, ten mikroklimat, który oferują później dziecku w czasie snu. Łatwo tam się rozwijają, mogą się rozwijać roztocza, mogą się rozwijać bakterie, co oczywiście dla naszego dziecka nie jest dobre. Zastosowanie więc odpowiedniej wentylacji, odpowiednich kanałów wentylacyjnych, poziomych, pionowych kanałów wentylacyjnych, to jest wspomaganie tego prawidłowego ruchu powietrza, odprowadzanie wilgoci, odprowadzanie niemiłych zapachów czasem w czasie snu. To wszystko stwarza odpowiednie warunki do dobrego snu naszego dziecka.